Cześć, zapraszam Was na kolejny test. Tym razem nic nowego, a wręcz przeciwnie, używane auto, jakim jest Skoda Fabia, druga generacja, hatchback z dwa tysiące ósmego roku i z przebiegiem ponad sto siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Jak wygląda wnętrze takiego samochodu po upływie tylu lat i przejechaniu wielu tysięcy kilometrów? Generalnie jak się jeździ takim samochodem? O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym filmiku. Fabia pierwszej generacji pojawiła się na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i była następcą przestarzałego już modelu o nazwie Felicja. Druga generacja została pokazana w Genewie w dwa tysiące siódmym roku. Jest to ta sama płyta podłogowa co Volkswagen Polo, Seat Ibiza czy też Cordoba. W dwa tysiące dziesiątym roku Fabia dwójka przeszła lifting. Zmieniono nieco przedni zderzak, atrapę chłodnicy, zyskała ona szersze przednie lampy i wiele nowych kolorów nadwozia pojawiło się w ofercie. Zmieniono także serca auta, czyli silniki. Jednostka benzynowa jeden sześć szesnaście V została zastąpiona silnikiem jeden dwa T S I, a silnik jeden cztery i jeden dziewięć T D I został zastąpiony silnikiem jeden dwa jeden sześć także T D I. Trzy lata temu, w dwa tysiące czternastym roku, wprowadzono do salonów trzecią już generację. Wróćmy jednak do auta testowego. Kolor cappuccino sprawia, że auto nie rzuca się na ulicy kompletnie w oczy. Zawsze się śmieję, że jest to kolor kurzu, bo go nigdy nie widać na samochodzie. Wychodzi na to, że Fabinka w tej konfiguracji jest łatwym w utrzymaniu czystości nadwozia pojazdem, albo inaczej, tak jak wspomniałem, brud nie rzuca się nam specjalnie w oczy. Generalnie jest to takie kanciate pudełko, raczej nieopływowe. O ile przód oraz tył a, w jakimś stopniu pod pewnymi kątami może się podobać, ale o tyle ten bok już niekoniecznie, chociaż w tym przypadku a, w jakimś stopniu design ratują szesnastocalowe felgi. Sprezentowana Fabia dwójka sprzed liftingu posiada przedni napęd. Pod maską znalazło się, e, znalazł się silnik benzynowy jeden sześć szesnastozaworowy, cztery cylindry, sto pięć koni mechanicznych i tylko sto pięćdziesiąt trzy niutonometry, który jednak bardzo dzielnie sobie radzi z tą niewielką masą pojazdu, bowiem setkę osiąga w nieco ponad dziesięć sekund. Ile to pali? No to już jest chyba minus w jakimś stopniu Fabii. Średnio przy takiej żwawej, dynamicznej, konkretnej jeździe auto spala w okolicach siedem i pół do ośmiu litrów na sto kilometrów. Wydaje się, że jest to sporo. Po kilku rozmowach z właścicielami tego samego modelu, niemalże z tych samych roczników, ale ze słabszymi silnikami, także benzynowymi, kiedy zadawałem pytanie o średnie spalanie, Zawsze padały podobne odpowiedzi, mianowicie pięć do sześciu litrów na sto kilometrów średnio. Wychodzi na to, że ten egzemplarz pali sporo więcej, no bo umówmy się, że jeżeli komuś pali pięć, a tutaj jest nawet osiem, no to jest już znacząca różnica. Z drugiej strony tamte silniki są słabsze, więc osiągi są gorsze. Tam setkę możemy zobaczyć, gdy odliczymy dwanaście, czternaście, a nawet szesnaście sekund. Coś za coś. Moim zdaniem dziesięć sekund przy stu pięciu koniach mechanicznych i tych ośmiu litrów nawet na sto kilometrów to dobry wynik, nawet bardzo dobry ze względu na toporny, mało opływowy kształt auta. Kształt ten wprawdzie przy prędkościach powyżej stu kilometrów na godzinę ma pewien minus, mianowicie, mianowicie nie daje ciągłości przyspieszania, no ale nie można mieć przecież wszystkiego, a nie jest to jakiś hot hatch. W testowanej przeze mnie Fabii jest jeszcze jeden bardzo ważny, zwłaszcza ekonomiczny plus. Mianowicie chodzi tutaj o silnik, a konkretniej o rozrząd. Jest on na łańcuchu zamiast na pasku. Odpadają więc kosztowne wymiany i wizyty w serwisie, a to na pewno jest miłe ekonomiczne zaskoczenie, zwa-, bardzo pozytywne, zwłaszcza dla naszego portfela. Skrzynia biegów manualna radzi sobie bardzo dobrze, pomimo tego średniego, powiedzmy, przebiegu. Biegi wchodzą tak samo jak po wyjechaniu z salonu. Można by stwierdzić, że niemalże same. Bagażnik to niewielki kufer. Coś normalnego jak na ten segment, yy, mianowicie trzysta litrów pojemności. Aby dostać się do środka, musimy wcisnąć przycisk znajdujący się pod logotypem marki. Już po otwarciu od razu dostrzegamy płaską powierzchnię, wszystko w miarę do kantu. Nie założyłem jeszcze półki, mówię jeszcze nie założyłem półki, bowiem wcześniej to auto było autem firmowym, a dosłownie kilka tygodni temu zostało przerobione, przerejestrowane na auto osobowe. Co ciekawe, półka używana na rynku wtórnym kosztuje w granicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych, a za nową półkę, którą dobiorą mi w A S O pod kolor tapicerki, muszę zapłacić dwieście sześćdziesiąt złotych. Czyli nie takie straszne to A S O, jak oni mówią. Z lewej strony mamy tutaj jakieś tam, powiedzmy, schowki, są haczyki, jest źródło światła. Z drugiej strony jest podobnie, przy czym nie ma tylko źródła światła. Pod podłogą, na całe szczęście pod podłogą, a nie pod podwoziem, znajduje się koło zapasowe, pełnowymiarowe, więc na pewno jest to jakimś plusem. Aby złożyć oparcie tylnej kanapy, wystarczy nam dosłownie chwila. Oczywiście ten przedni tam fotel musi być bardziej przesunięty do przodu.
Dzięki temu nie otrzymamy płaskiej podłogi, ale pojemność wzrasta do tysiąc sto sześćdziesiąt trzy litry. W drugą stronę również szybko to działa. Aby zamknąć klapę, musimy pociągnąć za taki konkretny, solidny, gumowy uchwyt. Zobaczmy teraz, jak to wygląda po otwarciu drzwi. Mamy tutaj plastiki, wszystko twarde jak kamień, a jednak nic nie piszczy, więc generalnie jest ok. Także do spasowania tych wszystkich plastików zarówno na drzwiach, jak i gdzieś tam na kokpicie nie mam żadnych zastrzeżeń. Dostrzegamy korbki. Wcześniej auto firmowe, więc w dowód miało wbite V A T jeden, ale kratka nie była umiejscowiona tutaj a, za tymi tylnymi zagłówkami, a za oparciami przednich foteli. A, tej kanapy nie było, została założona w tym samym momencie, kiedy to auto było przerabiane, przerejestrowywane. E, była taka ścianka a, i kratka gdzieś tam delikatna u góry. E, w dowodzie V A T jeden, więc to tak musiało być, było autem, e, ta Fabia była autem dwuosobowym, kanapa niedawno założona, więc śmiało można stwierdzić, że jest po prostu nowa. Co ciekawe, auto przerejestrowałem na czteroosobowe, nie pięcio. Musiałbym dokupywać jeszcze ten dodatkowy trzeci pas, tutaj te spinki, a kanapę i to wszystko, co teraz widać, było dostępne w pieniądzach, za które kupywało się auto firmowe. W oparciach przednich foteli nie zabrakło kieszeni. Na środku znajdziemy wysoki tunel. Jest tutaj jakaś tam skrytka oraz uchwyt na powiedzmy jakiś jeden kubek. Gdyby siedziała osoba na środku, musiałaby na pewno walczyć o miejsce na nogi, no ale ten segment już tak ma. Także zwróćcie uwagę, że ten pasek tutaj na środku jest dość wąski, więc myślę, że nawet o te cztery litery także trzeba byłoby zawalczyć. Generalnie tapicerka nie jest tylko w jakimś tam jednym nudnym kolorze, gdzieś tam jakaś jaśniejsza wstawka w środku, więc całość fajnie to wygląda. Ważne, że jest wygodna. W środku jest naprawdę sporo miejsca, zaraz to pokażę. Isofix z jednej, jak i z drugiej strony kanapy. Pamiętajmy, że jest to dzieło system, który został zaprezentowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Od dwa tysiące jedenastego roku we wszystkich nowych autach jest on obowiązkowy, we wszystkich nowych, które pojawiają się na rynku Unii Europejskiej. Przedni fotel może nawet za bardzo odsunąłem, odsunąłem gdzieś tam do tyłu, ponieważ robiłem zdjęcia kokpitu, ale i tak gdzieś tutaj bez problemu zmieszczę palec. Wróćmy jeszcze tutaj na, o, <clears throat> nad głowę. Także nie brakuje kilku przestrzeni, kilku centymetrów wolnej przestrzeni, przepraszam, ale Trochę już zmęczony jestem. Przechodzimy dalej. Teraz na przód. Lusterka średnich rozmiarów. W dodatku widoczność w tym samochodzie jest bardzo dobra. Pamiętajmy, że ta tylna szyba nie jest pionowa, ale bez problemu ułatwia parkowanie. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze czujniki, także koperta to jest po prostu łatwizna tym niewielkim samochodem. Także znalezienie miejsca tego jednego jedynego. Objeżdżamy się, zawsze szukamy, a jak znajdziemy, to jest na niewielkie auto. Właśnie mniej więcej takie, jakim jest Skoda. Z przodu wszystko także twarde jak kamień. Tutaj już mamy elektryczne szyby, elektryczne ustawianie lusterek, w miarę wygodny podłokietnik. I tutaj w przeciwieństwie do tego, do tych drzwi z tyłu mamy skrytkę, uchwyt na napój, e, niekoniecznie napój, ale dla kierowcy e, lepiej jest, jeżeli będzie spożywał tylko napoje w trakcie jazdy. Jakaś tam gumka, możemy przytrzymać większe butelki lub gazety. Jeśli chodzi o fotele, może gdzieś tam delikatnie są wyprofilowane, ale no nie jest to demon prędkości, ale kiedy gdzieś tam mocniej dociśniemy, to na tych zakrętach musimy pilnować naszych czterech liter, żeby nie latały zbytnio po samochodzie. Oczywiście ustawiane manualnie, nie oszukujmy się, to nie ten segment. Jeśli chodzi o wykończenie kokpitu, tak jak wspomniałem, materiały twarde, ten tutaj jak kamień, to jest czymś tam obszyte, więc gdzieś tam delikatnie ugina się pod naciskiem palca. Na środku znajdują się nawiewy, niżej sterowanie manualne klimatyzacją. Jednostrefowa, mamy także podgrzewanie tylnej szyby. Jeśli chodzi o system audio, gra dobrze, średnio, bez jakiejś tam rewelacji, ani bez jakichś tam negatywnych emocji. Coś takiego po środku, jeżeli słuchamy zwłaszcza radia, w niczym to nie będzie przeszkadzać. Miejsce na płytę C D niestety obsługuje M P trzy, niestety nie ma tu nigdzie wyjścia U S B, no ale takie czasy. W momencie, kiedy wbijemy wsteczny bieg, pokazuje nam się na tym ekraniku samochodzik. Z tyłu będą takie kreski o, od czujników parkowania, czyli czy gdzie, albo jesteśmy gdzieś tam daleko od przeszkody, albo niekoniecznie. Niżej znajdziemy powiedzmy średnią skrytkę, dwa uchwyty na kubki, otwieranie, zamykanie samochodu. Dalej mamy skrzynię manualną, pięciobiegową, o której Wam już wspominałem. Biegi naprawdę delikatnie wchodzą, zwłaszcza gdzieś tam od trójki w górę.
Dalej mamy hamulec ręczny, wyjście dwanaście woltów, wyjście A U X. Pasażer znajdzie przed sobą średnich rozmiarów schowek, podświetlany, a nawet klimatyzowany. U góry schowek mniejszych rozmiarów, nie jest ani podświetlany, podświetlany, ani klimatyzowany, ale bez przesady. W osłonie przeciwsłonecznej nie zabrakło lusterka, a po stronie kierowcy jest dokładnie to samo. Na środku znajdują się źródła światła po bokach oraz jeden taki przełącznik, który zapala wszystko. Jeśli chodzi o kierownicę średnich rozmiarów, już od stu dwudziestu tysięcy wygląda ta, ten przedział czasowy między godziną jedenastą, gdzieś tam powiedzmy pierwszą czy drugą, taki jest zdarty. Niestety powinna kierownica zawsze, ale niestety to jest zwykła kierownica nieobszyta skórą i nie wybacza tego, jeżeli ktoś kremuje ostro ręce. Za kierownicą znajdziemy duże analogowe zegary z wyświetlaczem, komputerem pokładowym pośrodku, gdzie są wskazania aktualnej możliwej liczby do przejechania kilometrów, średnie spalanie, spalanie w litrach na godzinę, temperatura zewnętrzna. Tutaj przełączę, żeby pokazać sto siedemdziesiąt siedem sześćset pięćdziesiąt dwa kilometry. Jeśli chodzi o zużycie materiałów, to zużył się tutaj ten meszek. Niedroga sprawa. Myślę, że dość łatwo i tanio można go wymienić. Kolejne zużycie to z tej strony jest ok, ale z tej drugiej tutaj w niewielkim miejscu gdzieś tam można powiedzieć popuściły szwy. No ale to jest auto firmowe. W dodatku kierowca i pasażer nie zawsze jeździł w garniturze, a często gęsto były to po prostu ubrania robocze. Auto, że tak powiem, w miarę jako tako umyłem, zarówno wewnątrz, jak i z zewnątrz, więc wygląda w miarę przyzwoicie. Jeśli chodzi by o, o, chodzi o zużycie materiałów, generalnie więcej tutaj nie mam do niczego zastrzeżeń. Jeżeli kogoś by interesowała kamerka Vicovation Marcus cztery, obraz świetnej jakości. Trochę kosztuje, no ale na pewno warto. Test znajdziecie na blogu, a ja przechodzę jeszcze do silnika. Zapomniałem otworzyć maski.
Jednostka benzynowa, oznaczenie jeden sześć. E, maska niewielka, ale zwróćcie uwagę, że ten silnik, w zasadzie silniczek, jest jeszcze mniejszy, gdzieś tam niżej osadzony. Łatwy i bezproblemowy jest tutaj dostęp do wszystkiego. Bez problemu uzupełnimy jakieś tam płyny, czy też wymienimy żarówkę w przednim reflektorze. Kabina w miarę dobrze wyciszona, do stu kilometrów na godzinę. Ten silnik pracuje naprawdę cicho. Gorzej, jeżeli będą to prędkości ekspresówki lub też jakieś autostrady. Wtedy opływ, napływ powietrza robi delikatny hałas. W dodatku nie ma tam jeszcze tej półki w bagażniku, więc trochę można powiedzieć auto hałasuje. Podsumowując, auto dobrze się prowadzi, małe, zwrotne, idealne do miasta. Duże szyby, dobra widoczność, czujniki parkowania, w miarę jakieś tam granie, w miarę dynamiczny czy oszczędny, no to już kwestia taka dyskusyjna. Jednym z większych atutów auta ze wzorem w kształcie pióropusza i strzały Indianina na masce, tak spójrzcie, zwróćcie uwagę, nie jest to kura, jak wielu to nazywa. U góry mamy taki pióro, pióropusz, niżej strzałę. No ale o historii logotypu nie będę teraz mówił. Jednym z tych plusów jest bez wątpienia popularność tego samochodu, bo wiążą się z nim wiele, wiąże się z tym wiele rzeczy. Im jest czegoś więcej, tym jest tańsze w zakupie i późniejszej eksploatacji. Tak jest też z Fabią. Jest popularna nie tylko we flotach aut służbowych, ale także na rynku aut prywatnych. Części w miarę tanie, generalnie jeśli chodzi o ten model, nic tutaj się nie psuło, jakieś tam podstawowe sprawy typu klocki, hamulce, paliwo, opony i tak dalej. Wartość tego samochodu to ja wiem, dwadzieścia parę tysięcy złotych. Z rocznika dwa tysiące ósmego z silnikiem benzynowym jeden sześć, kraj pochodzenia Polska. Nie znalazłem na aukcjach internetowych, zwłaszcza Allegro, żadnej sztuki. Kiedy oznaczyłem ten filtr Polska jako kraj pochodzenia, pokazała się chyba gdzieś tam jedna czy dwie sztuki za właśnie dwadzieścia parę tysięcy. Czyli o czymś to świadczy. Nie sądzę, żeby tych modeli było niewiele, bo nawet gdzieś tutaj na tym odludziu, gdzie kręcę, nie, nie, nie tak dawno wcześniej, zanim tutaj wjeżdżałem z tej głównej drogi, spotkałem inną Fabię, podobną, wprawdzie w kolorze czerwonym, ale także był to silnik jeden sześć szesnaście, szesnastozaworowy. Jeżeli ludzie niechętnie to sprzedają, Ja śmiem twierdzić, że jest to niezawodne auto, no to coś w tym na pewno jest. Jeżeli podobał Ci się mój filmik, łapka w górę. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, koniecznie subskrybuj, aby nie pominąć żadnego odcinka. Po całość relacji, bardziej takiej obszerniejszej, szczegółowej, zapraszam na mój blog strefa kulturalnej jazdy kropka p l. Szerokości.